Gdzie prezesem jest Potakowski Tomasz, sklep M C, właścicielem Wódz Tomasz, Lipowiecki Dima, to jest Prospin. No i wszystko to dzięki, prawda, koledze Piotrowi, który się zajmuje organizacją i no właśnie, który organizuje sponsorów.
I brawa dla pana Piotra.
Wynikiem dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt został kolega Lipowiecki Dima.
Brawo.
Piotrek, daj to nagrodę.
Co?
Nagrodę daj.
Gratulacje. Tak trzymaj dalej.
Tak bardzo
Tu masz te. Y, chyba mi wystarczy H M sześćdziesiąt dwa, także
Dzięki.
raczej będzie odpowiadał do jakichś tam przynęt grubszych.
Możesz wymienić w sklepie później.
Wymienisz sobie, tak. Na Dragona.
Drugie miejsce zajął kolega Marcinowski Piotr z wynikiem dwa tysiące dwieście
Ja już sobie to
O!
osiemdziesiąt.
wezmę.
Ile miał punktów?
dwa dwieście osiemdziesiąt.
A, no widzisz.
Jeden okoń za mało.
Trzeci.
Trzecie miejsce z wynikiem dwa sto kolega Arkadiusz Sęk.
O, brawo!
Yy, Głajda. Czerwone. Na Zandera.
Czwarte miejsce z wynikiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt kolega Krzysztof Różański.
To jest będę, tak?
Kołowrotek.
Okum zachciało.
Który?
Yy, jasne.
A gdzie on jest?
Nie ma go.
Już idzie. No. Tu jest ufundowany przez yy, Czarka Duka.
Piąte miejsce z wynikiem tysiąc osiemset dwadzieścia Lisiecki Marek Senior.
Sponsor nagrody Koluszki. Reprezentant Potakowski Tomasz. Marek, załapałeś się? O
I szóste miejsce punktowane kolega Fabiański Robert z wynikiem tysiąc siedemset osiemdziesiąt.
Marek, to stań tu Robert już blisko kolegi swojego.
To się nagrywa?
Chyba tak, włączone. Jest, to się nagrywa.
Bo nie wiem, czy muszę trzymać.
Będzie głos.
Teraz jeszcze wam przeczytam wyniki pozostałych kolegów. Kosakowski Rafał tysiąc pięćset czterdzieści. Wysokiński Michał tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
A, dobrze.
Adamus Grzegorz tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
Prawym u góry.
Duda Emil tysiąc dwieście osiemdziesiąt.
Nie komentuję tego.
Kosakowski Tomasz tysiąc sto sześćdziesiąt. Jaros Grzegorz tysiąc czterdzieści. Olszewski Witold tysiąc czterdzieści. Duk Cezary dziewięćset dwadzieścia. Famulski Marek pięćset. Sień trzysta dwadzieścia. Sibut dwieście osiemdziesiąt.
O kurde.
Lisiecki Marek Junior dwieście sześćdziesiąt. Żerek Łukasz sto sześćdziesiąt. Kapeluszny Adam sto sześćdziesiąt. Gromek Dariusz sto dwadzieścia. Likiewicz Sergiej sto dwadzieścia. Petrycuk Iwan, Nowak Tomasz też.
Koledzy, jest kilka suwenirów do rozlosowania. Teraz ci, co nie połapali, nie znaleźli się w tym miejscu, yy, mają szansę yy, coś jeszcze wygrać.
Pierwszy zestaw kogucików. Poprosimy pana prezydenta, żeby w czapeczce zamieszał.
Koledzy, i numerki z listy nie startowe, tylko tak jak są.
Dziewięć.
Numer dziewięć. Lisiecki Marek Senior odpada.
Nie, no bo powiedziane było, ci co wygrali nie biorą udziału w losowaniu. Tych
Ile tych nagród byś chciał?
Nie, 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 broń Panie Boże.
Siedem.
Siedem. Ścibut Piotr.
Brawo!
Wreszcie coś wygrałem.
Zobacz, zestaw łownych kogutów.
U, wymiarowy. Nie. Nie mam takiego kija.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Żerek Łukasz.
Na grubego suma.
No to życzę długo
Dziękuję.
Mówię.
siedemnaście.
siedemnaście. Potakowski Tomasz.
Brawo!
Dobra.
Takiego killera
Masz szczęście w tym losowaniu.
Dzięki. Killera.
Sam raz nie licz.
Trzy.
Numer trzy. Gromek Dariusz.
Brawo.
Brawo.
Serdecznie gratuluję. Proszę. Dziewiętnaście.
dziewiętnaście. Duk Cezary.
O. Cezary.
Trzy.
Kolor też fajny, majtkowy.
Flaszka jeszcze została. Okoniowa.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa. Petryczuk Iwan.
O, nie na darmo, Iwan. Maga.
Ja nie wiem, jak się to łowi na to. Jest instrukcja obsługi.
Kołowrotek.
Osiem.
Osiem.
Famulski Marek.
Brawo.
Sponsor kołowrotka Czarek Duk.
Serdecznie gratuluję, bardzo proszę.
Czapeczka od sponsora.
Co?
Dragon.
czternaście.
Wroński Jacek.
I tam to też, Paweł. Paweł.
Nie ma.
Nie ma, odjechał. Jeszcze raz.
Kolejne losowanie.
Co to? Tak, tak, tak. dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery.
Fabiański Robert odpada.
Już był.
Jeszcze raz.
Kolejny.
Jeszcze jedno będzie.
Gdzie jest druga?
trzynaście.
Bo moja zamokła.
trzynaście.
Kapeluszny Adam.
Adam, o, bo ci zimno w głowę.
Wymienił czapki.
I ostatnia.
Team Dragon, przedostatnia, bo czapka mówię na głowie jest.
Kto weźmie używaną czapkę?
Kurde.
Zwycięzcy drugiego srebrnego medalisty.
piętnaście.
Ale po zdjęciu.
Nie ma piętnaście. Kulczycki Romuald.
A, a, bo nie przyjechał.
Się numerki kończą.
dziesięć.
Adamus Grzegorz.
Grześ!
Proszę Grzegorz. Będziesz miał się na co spakować nad morze.
Dobra, dziękuję.
Serdecznie gratuluję, bardzo proszę.
Sponsor Dragon.
To by było wszystko, tak?
Jeszcze, Jeszcze raz.
Czapeczka.
Jeszcze Jeszcze jedno.
Elegancka Dragona.
Używana. <laughs> Przecena.
No, co by nie było.
osiemnaście.
To mądra głowa.
osiemnaście. Marcinowski Piotr.
Już wygrałem.
Teraz spodnie.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy. Sęk odpada.
Jeszcze.
Brak numeru.
dwadzieścia jeden.
Też pewnie odpadnie.
Różański odpada.
Sobie weź tą czapkę.
jedenaście.
Olszewski Witold.
Brawo.
Brawo. Idź mu zabierz z głowy, idź.
Za chwilę dostanie. Po, po zdjęciu.
Zabierz mu.
Dobrze, koledzy.
Tu się zapisało, pamiętam.
Do zdjęcia chodźcie, grupóweczkę i...
Momencik, panie prezydencie, dwa słowa.
Panie prezesie, szanowni państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na mistrzostwa. A dziękując za zaproszenie, chciałbym przede wszystkim podziękować prezesowi i zarządowi koła numer dwanaście Piotrków-Miasto Polskiego Związku Wędkarskiego za organizację spinningowych Mistrzostw Piotrkowa w wędkarstwie. Ja wiem, że to jest trudne zadanie, ale szczególne słowa uznania. Dziękuję za udział w tych mistrzostwach. Cieszę się, że potraficie panowie wolny czas spędzać na łonie natury zgodnie z zasadami, a przy okazji także dziękuję za pracę, jaką wykonujecie i, i na naszych zbiornikach, ale także na tym, aby ta gospodarka rybna była prawidłowo realizowana. Ja myślę, że będziemy wspierać koło numer dwanaście i na pewno za rok spotkamy się w pięknych okolicznościach przyrody na kolejnych Mistrzostwach Polski. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Liczymy, liczymy na dalszą współpracę. Dobrze, koledzy, chodźcie do zdjęcia.
Ja nie mogę. Panie, masz to. Takie ujęcia zrobiłem, żeby nigdy, nigdy nie widzieliście takich ujęć, panie.
Ale musicie się zsunąć.
No właśnie.
Dziękuję.
Dzięki. Dzięki, zapraszamy za rok.